Szybciej twój czat sprawdzam niż ty.
Nie no, i w tym momencie zobaczyłem.
Tak, tak. Jasne.
Eng. Dobra, to co? U, od kogo?
Hmm.
Ale smutno!
Okej, okej,
Jej!
To się odjebało!
Mleczyk to był!
Powiem tak.
Nie no, dajcie
Albo nie, wait!
Powiem
Lowersi.
Nie, to
O
Bo nikt się nie ruszył.
byli Lowersi.
Tak, lowersi to by, byli, ale, co tam się odje...
Go- Ale Gobi miał animację. Gobi miał animację.
Gobi, och, on mi shielda dał chyba.
Gobi miał animację i to było okej, to było na staku w elektryku, ale wydaje mi się, że Daniel.
Mi go szkoda.
Nie no, bardziej w kółeczku, a nie na staku, no, nie
No, no, w sensie, no, No,
No właśnie, ja zdążyłam przejść w dół, nie?
No czyli egzek.
Ale...
Ja, ja właśnie robiłem
Właśnie mi się wydaje, że to mogła być Shadow na przykład.
I mówię, patrzę, no co tam, wy, co wy tak tańczycie tego kankana, patrzę, ja to ciało.
No właśnie, ja z- zrobiłam kable, Cia- No właśnie, ja zdążyłam zrobić kable, pokręciłam się chwilę, zeszłam w dół i patrzę kill, takie kuwa.
Ja mówię, to się odpierdoliło.
bo
Tam jeszcze ktoś był oprócz e, Gobiego.
Ja byłam na pewno tam, gdzie
Mlecz był z nami.
Mleczyka,
Shadow, Gobi.
Byłem ja.
kto tam jeszcze z nami był?
Był Daniel, Shadow, ja
Ja byłem w elektryku jeszcze.
Biedny.
Jungi.
i Jungi też była?
Co ja? No ja mówię, że ja byłam.
Jungi też był.
Okej.
No, ja byłam w elektryku przy Shadow, przy Gobim. Gobi mi dał shielda.
To jest hit, nie? To jest hit, co tam się zadziało.
cała- Nie no, cała ekipa jest podejrzana, plus musimy mieć na uwadze, że jakiś super mógł e, wejść, bo to, to było idealne pod supera.
No. Hit po prostu.
Bo, bo
Jeśli kiedykolwiek będę jeszcze medykiem.
Mnie nie było. Ja byłem w toalecie.
Jeśli kiedykolwiek będę jeszcze medykiem, daję mu shielda.
Ja wiem, czy Shadow, Shadow nie był.
No, nie dłużej, to od razu tak szybko. Co?
Tak na moje no mogła być Shadow, no ale to mógł być każdy z nas tak naprawdę tam, tak szczerze.
Ale że co, że bait poleciał?
Od razu na mnie!
Nie, z tego killa.
Od razu na mnie!
Każdy z nas tego elektryka e, mógł być.
Po prostu mógł to być każdy tam, tak?
Ale to bait poleciał, czy czekaj, bo nie rozumiem, musisz wytłumaczyć.
Nie.
To był chwila, moment.
To nie był bait akurat.
No nie wiadomo kto.
Ja mam prawko aktualnie na sto dwadzieścia pięć.
Na mnie od razu, no nie mogę.
Dzięki,
Nie mogę tak kłamać, ale
Kawasaki.
Dobra, dla, upe dla, dla upewnienia, kto e, był w, z nami w elektryku?
A, czekaj,
Ja, Jungi, e, Mleczyk.
Jungi, Shadow, Majki.
Tak, no super też był.
No mógł być słupek na lowercach.
Właśnie,
Robię właśnie umowę z przyszłym impostorem, by the way, jakby ktoś się zastanawiał. Co właśnie klikam. Możemy zagrać, że jesteśmy duo impo, tylko ważne, żeby Shadow wygłosowali najpierw, a raczej wygłosują mnie najpierw, jak będzie taka sytuacja, a nie ją. Mam wrażenie.
Dobra, słuchajcie tego, ja wiem, że to nie ja zgłosiłam.
Dobra, kto tam był u góry?
Ty. Ty.
No nie ja!
Nie, dobra, hear me out.
To nie byłam
Ej, nie, no ja byłam- ja byłam na reaktorze.
Przepraszam, Kładi, kurwa. Ale jestem pewna, że mi się ruszyła przed tym we- teleportem Shadow. Jestem pewna, że przed tym teleportem się mi ruszyła i ona skoczyła na to ciało.
Nie, bo ja Zdążyłam się ruszyć.
Jestem pewna.
Nie, zdążyłam się ruszyć i zauważyłam, że ktoś zabił.
sto procent.
Ja właśnie po- podejrzewała ciebie.
Przepraszam, ale to ty się na to ruszyłaś.
No bo się szybciej mi wyłączyło.
Ja byłam na teleporcie i Jungi tam była.
Jestem absolutnie pewna, że to jest Shadow.
Ja bym profilaktycznie skipnął
Teleportowana i widziałam Jungi
Jestem pewna, że to jest Shadow.
Zaczęła agresywnie.
No i zaczęłam agresywnie, bo jestem pewna, że to ona.
No właśnie
Jungi.
No nie jestem ja, naprawdę.
No i to nie jestem ja!
Ja ci wierzę, Shadow.
A ja wierzę, a ja widziałam, jak się to
Aha.
na Jungi.
ruszasz. Po prostu.
No zdążyłam się ruszyć, bo mi szybko się wyłączyło to.
Dylematy.
Bo reaktor zszedł i jak zdążyłam się ruszyć, chciałam wło- y, kliknąć to, zgłosić ciało.
Ja tam nie wiem, komu wierzyć.
No ja na przykład kliknęłam, odklikałam i nie zdążyłam się ruszyć, a widziałam, jak ty się ruszasz na przykład, więc dla mnie byłoby dziwne, że się ci wyłączyła szybciej niż innym.
przy- teleport- No bo ja od razu eskę... Ja od razu eskę trzymałam. Bo ja od razu trzymam klawi- klawisze, żeby zejść na dół. Ale dobra, ja...
No, tylko że skoczyłaś do boku, a nie na dół. Właśnie i to jest problem. Skoczyłaś na ciało.
Nie, w dół! W dół poszłam.
Nie.
Nie, w dół poszłam.
Nie.
W dół poszłam.
Nie.
Tak.
Nie.
W dół poszłam.
No nie, poszłaś do boku.
Proszę zagłosować.
No tak.
Tak, tak! Ej, z wami, ale jesteście, ale was rozegrałam.
No, ja mówię, to nie byłam ja.
A tak dwa kile
Bo to byłam ja. Jako egze. Po prostu.
No, ale, no, ale,
No nie.
Ładnie.
no, no, tak, ej, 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 ej,
Dzięki.
Przepraszam.
ej, ej, ej.
Nie.
Ale podoba mi się to, że nikt nie zakwestionował nawet tego egze, nie? W sensie ja nawet nie wiem, jak to działa.
Ja właśnie chciałem zagłosować na Jungi, no.
Ktoś ten-
Bo mleczek był na mnie. ale No.
Przegadaj Jungi. Po, powodzenia.
Ale jakby, jak ogólnie jak jestem crewmate'em, robię dokładnie to samo i to mi się podoba.
Oj,
Kogoś wywaliło?
Och. Medyk, medyk, medyk.
Kogo wywaliło?
No mnie, no nie wiem co o co chodzi.
Chodź, Gabi, będziesz moim przyjacielem w tej rundzie.
Czekaj.
Chodź, będziesz moim przyjacielem.
Chyba ping, nie wiem, Steama muszę jakiegoś wyłączyć chyba w tle.
Po prostu się zakoleżankujemy. A muszę cię sprawdzić najpierw, dobra? <laughs> Idziemy stąd. No nie, chodź. O nie, dobra, chodź, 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 idziemy. No nie. Kurwa, jak mi znowu umrzesz. No i tyle było z mojego medyka, czat. E, Gobi, masz nie umierać. Rozumiesz to? Masz jedno zadanie, człowieku. No. Maribor też jest gitem.
Ja na starcie kliluję Majkiego.
Z tego to, Z tych killi to nie mógł być Gobi i to nie mógł być raczej Maribor też nie.
Dziwne, ale okej.
Paul, ja cię proszę, weź nie zgiń.
Słuchajcie, mamy ogólnie prawdopodobnie wielki problem w postaci Janitora albo jakiś altruista dziwny.
Bo mamy trzy kile, a tylko dwa były zgłoszone.
Nie, są dwa kile.
Ramksa
Bo lawersi.
Ramksa wywaliło. Ale Ramksa wywaliło.
A,
A Raksia wywaliło. No.
Dobra, dobra, dobra. dobra.
Kogo tepnęło na skan? Daniela, nie?
E, dekontaminacji tego, wejście tego.
Nie, nie, nie. Rimiego się, Rimi się zamienił z Mike'iem.
No, Mikey, Rimi.
O, Daniela.
Gobi jest czysty.
Daniel.
Daniela, bo Daniel był przy, przy mnie.
A ja byłem przy nich.
No, Maribora też jestem w stanie wyczyścić Imo.
No ja no ze mną kamerą, jest clear.
No. No dobra, tylko czy... to jest dwójka, <laughs> która się czyści. Równie dobrze może być para impostorów.
E, Maribor mnie widział na pewno jeszcze w tej rundzie.
Może być, ale nie jest,
Albo lowersi. Albo lowersi.
No, nie.
Albo. Albo faktycznie czyści.
Nie
Ja nie kocham nikogo w tej rundzie.
Loversami jestem ja i Shawood.
Super, dobrze wiedzieć.
Shadow!
Dzięki! Super!
Tylko proszę, proszę nas nie zabijać, dobra? Dzięki.
Dobra, dobra.
Ej, ale z tej rundy mało osób zostało w sumie. Mamy Foxa, który to mógł być, mamy Spidera, mamy Mike... Mikey'ego nie mamy. Eee...
Ty się ode mnie odwalił.
Spider. Czekaj, Mleczyk i Shadow.
Ja- Ja byłem z nimi w labie.
Cztery osoby mamy. Spierdalamy, spierdalamy. Gabi, chodź tu. Chodź, no kur... Chodź. No chodź. Czy ty możesz? Mogę iść zrobić światło, nie ma problemu. Na światłach jest kill jak coś. Nie chciałam go reportować, zanim świat nie naprawia, ale nie udało mi się.
E, Ale jak na światłach e, w, w labie?
Na światłach.
W środku czy już na zewnątrz?
W elektryku, w środku. To chciałam naprawić najpierw światła, ale nie zdążyłam.
E, Boże, w elektryku, no, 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 no.
Na światło w labie jak coś.
Ale, ale w środku już.
Światło w labie.
Mhm.
Bo ja zreportowałem na zewnątrz, przed drzwiami.
Wiesz, ja to sobie po prostu skaczę w wentach.
No to są dwa kile tutaj.
Tak, musiał jakiś double pójść.
Mhm.
Jungi, ty widziałaś, e, kto tam w- wchodził?
Nie, było światło, ja wchodziłam od dołu.
Od ciebie?
Ja wchodziłam od dołu z Gobim.
Ja tam
Od, od dwa.
Chyba.
tylko wędami w sumie skaczę.
Chyba że on zostałeś w komunikacji ewentualnie.
Ja nic nie robię.
No, czyli we dwójkę zabiliście, tak?
Ty się tam fajnie bawisz, nie?
Okej.
Aha!
Ja byłem w światłach przez chwilę.
Spider?
Czy teraz byłeś, czy y, jakoś ostatnie pięć sekund, czy nie?
Nie, w sensie to jest tak, że przed zakończeniem rundy to ja dopiero tam wszedłem i no.
Ogólnie byłem...
No to się pytam, kto był na admin panelu, to m- mówię, przez chwilę byłem.
Mówisz, że byłem na światłach.
No.
No ale nie pytasz się kiedy. Ja byłam na admin panelu, ale to zanim, to zanim
A to nie, to na adminie to nie byłem.
No ale to...
się światła w ogóle zgasły, nie? Ja teraz, teraz w weaponsach jestem.
No to... No ale to bardziej, no ale to pod, w kontekście killi tutaj bardziej chodzi, żeby...
No.
Ee, bo Jungi na pewno claimuje route od O dwa do elektryka.
Od dwa do elektryka jest mi w stanie potwierdzić Gobi, że taki route wykonałam e, i w elektryku na światłach, w tym pomieszczeniu, co się odpala światła, e, jest drugie ciało i to było ciało, nie wiem czyje, ale jest drugie.
A, to dosłownie na włącznikach.
Ale...
Znaczy, no trochę jakby bardziej przy, po stronie drzwi, no ale tak włącznik, no.
Dobra.
No tak, o tym mówię.
Mm, no a Gobi gdzie pobiegł?
Jak była z nim?
Ja się z nim roz... On to nie jest Gobi. Ogólnie ja się z nim rozłączyłam w komunikacji, on nie miałby czasu tego zrobić, killa, wiesz? I tak. Ja jestem w stanie poświęcić moje życie dla niego. Tak.
Ja jestem po dwa.
Shadow? Co tam? Co Shadow mi powie?
Ja, ja byłam w
Robiłaś?
Mi się podoba taki voting.
ja byłam przy drzewku.
Dużo rzeczy można przegadać, to jest dobre imo.
Na Wyszłam dołem i jakby koło
Z jednego do drugiego i
A ja sklejmowałam altruistę, którym nie jestem.
komunikacji szłam.
Dobra, ale Jungi Gobi cię widziała? Widzieli?
Ja się myślę, no tak, to nie jest, to nie jest Gobi w sensie.
Nie, chyba.
Mnie w sumie nikt nie widział.
Ja mówię o Shadow.
Bo ja nikogo nie widziałem.
A, to sorry, to nie, nie widziałam jej.
No ja też jej nie widziałam.
Mnie nikt nie widział i ja nikogo nie widziałem.
Mi coś Jungi nie pasuje.
Nie wiem.
To mogę ci nie pasować. Trudno. <laughs> Nie muszę się podobać każdemu, tak.
Unlucky.
Nie wyminiesz mnie, Kagero. No i spieprzam, ale ja mam questów dużo. No i dobra, a teraz ja troluję z questami. Na reaktorze na pewno jeszcze jedną osobę spotkam. O kurwa. Rimi skoczył przede mną do Wenta chyba.
Powiem tak, bo ja wiem, ja wiem, daj mi, daj mi, daj się, daj się.
No.
Kurwa.
Chyba nie, chyba jednak nie wie.
No to kurwa, Chyba.
Ktoś nie powie.
Ej, Gobi, czy jakby... Znaczy, czy jestem... Bo Rimi mi śmierdzi. Był przede mną.
Czemu Rimiego?
No bo skoczył przede, skoczył
Nie, o czym ty mówisz?
Ja byłem w specimenie w tej rundzie, więc ja nic nie
przede mną do Wenta, a nie mamy Enga.
No.
widziałem i z nikim się nie mijałem przez całą rundę.
Chyba że jest jesterem ewentualnie.
Przed nami też skakiwał chyba z dziesięć razy.
No dosłownie.
I to jest Jester, no dobra.
Tak.
On się tak bawił.
Szukałam szczęśliwego
w tym
Nie, ja sobie po prostu całą grę po prostu tak skaczę z wenta do wenta.
potwierdzenia.
Mm.
Ja sobie skaczę z wenta do wenta po prostu cały czas.
Świetna zabawa, nie?
Znaczy teoretycznie my wychodziliśmy z laba, no i nagle okazuje się, że jest kill tego przy reaktorze i no trochę słabo dla Bleczyka.
No to ja bym z chęcią wygłosowała Shout na przykład.
Dawajcie albo mnie, albo Shouta. Jak wywalicie.
Aha! Pozbyliście dwie osoby.
Nie, no.
Fajnie,
No nie.
Nie, to najbardziej, najbardziej mi się podoba ta opcja.
Dawaj, przy okazji Shouta wygłosujesz.
Tak.
Kolejny raz! Dzięki, Jungi.
Dawaj, nie, Shouta
Znowu masz egzę na mnie, co? Znowu masz egzę. Super!
Znów wygrywa.
Co, Shadow nie może przetrwać dłużej niż jedną albo dwie rundy?
Ja to bym- Dosłownie. Nie, ja bym Jungi wygłosowała, bo ona kolejny raz chce mnie wygłosować. Naprawdę.
No trochę mi się to nie podoba.
Papa Jungi.
Ja troluję.
To mi się nie klei, To mi się nie klei.
Nie bawię. Ja się tak nie bawię. Ja, dzięki.
Ej, Spider też zagłos głosuje na Jungi, bo ja zagłosowałem na Shadow, więc...
Aha.
No w sumie nie wiadomo, na kogo zagłosowałem.
Jak zagłosujecie na mnie, to Shadow.
No wiadomo.
Halo.
Super jesteście.
Sprawdzić. Jak się okaże, że jest czysta, będę miała takie X D. <clears throat> Oczywiście, że nie jest.
Spider zabił na moich oczach?
No nie, no kurwa, teraz próbujesz mnie wrobić!
Spider zabił na moich oczach.
No nie!
Nie stałam
Ona kłamie, no.
A, bo jeszcze Mlecz miał głosa w tamtej rundzie.
sobie.
Ej, nie.
A on nie zagłosował.
Mleczny jest, ma być cicho.
Ej, ale on nie...
Zmutowany.
Mieliśmy sześciu osób, a poszły pięć głosów. Ktoś nie zagłosował w tamtej.
Mm, unlucky. Unlucky.
Ej, nie, no Jungi mnie wyrabia, no kurwa, no.
Nie ma znaczenia. Ej, bo ja w ogóle moją rolę użyłam najgorzej, tylko jak mogłam.
No, Jungi Impo G G.
Ja też.
Kurwa.
Co na taski, w takim razie skip. Chyba wszyscy byliście, tak? Ja mam jeszcze dwa.
Bez moich tasków tego nie zrobicie.
Nienawidzę was.
Ja strollowałam z taskami akurat w tej, ale nie, ja z moją rolą to tak troluję trochę.
Ja od razu... No ja też strollowałem, a ja mam wszystkie taski do zrobienia jeszcze.
Kurwa. Mleczyk sam siebie blackmailuje jednak. Nie wiem, jak to zrobił, ale sam siebie blackmailuje.
Pero...
<laughs>
Nie! Nie! Nie!
Tak, no to nie jest Gobi, no.
Kurwa, mogę w końcu mówić.
Ty widziałeś, jak mnie ten...
Nie! Nie! Nie!
Nieźle, Jungi, że blackmailujesz Mleczyka.
Kurwa!
Tak, dokładnie tak było.
Biedny Mleczyk.
Zblackmailowałam Mleczyka, po czym troluję na mojej klasie roli.
Kurwa!
Dokładnie tak jest.
No, ale Mleczyk, bo ty jesteś w końcu, w końcu możesz mówić, możesz powiedzieć
Maryno...
No.
swoje info wcześniej.
Powiem tak. Jest neutral.
No jesteś nim ty.
I może to być egzek.
No.
Nie, egzek by chyba skończył.
Może.
Ej, ogólnie ja bym ci mogła powiedzieć moją klasę, ale ja się boję, że on ma gesa.
Czy mo może być egzek. Wie, Jungi... Jungi może ten.
To nie do ciebie Mleczyk było.
Jungi może mieć na mnie egzeka. Gobi.
Nie mogę.
O.
Nie mogę.
Może mieć na mnie egzeka. Ja widziałem, powiem tak. Impostorem nie jest. Nie mamy impostorów, bo ja by, byłem blackmailowany przez to, co, co widziałem. Bo poleciały trzy kile.
Nie mamy. Czyli sugerujesz, że jesteś glitchem.
Pr-
Nie. Po, poleciały trzy kile.
Eee, ale to nie mogę być ja.
Ja widziałem dubla.
Po prostu.
Cicho. Ja widziałem dubla w dekontaminacji górnej.
No to kim jesteś, kim jesteś, Mleczek, w takim razie?
I
Mleczyk, kim jesteś?
to był Spider.
Kim jesteś?
Nie mogę powiedzieć.
Ale y, jesteś taksówkarzem przecież.
Jestem taksówkarzem, tak. I mój kamień jest czysty.
On nie wie, zapomniał jak miał. On ma krew na oponach, bratku.
<laughs> Zapomniał, że jest taksówkarzem.
On ma krew na oponach.
No nie.
No bo nie mogłem nic mówić.
Zapomniał o swojej pierwszej pracy.
Nie mam krwi na oponach. Nie mam. Jungi, ty masz jak chuj na mnie tego egzeka. Ja widziałem double.
Spoko.
Byłam serem, i, ale ogólnie, ogólnie byłaś u mnie czerwony, każdy u mnie czerwony.
Jest- ja jestem medykiem i widziałem, jak ją ktoś zabić przez cały czas.
Oprócz Gobiego i Maribora.
Kurwa tarcza! Kurwa!
Ej, ale
Jebie mnie to!
Kocham cię, Gobi.
Shadow.
Jebie! Jedyny kill, jaki miałem.
Spider, dlaczego ty żeś odjebał?
Jedyny
Guardian Angelu!
E, tak, Mlecz strollował, Rimi strollował Shadow, jakie to było piękne wszystko.
Ja strollowałem, bo skipnąłem, bo miałem, miałem was w dupie i gadałem do czatu.
Ej.
I dlatego skipnąłem.
Ale Gobi, zrobiłeś.
Ej, mlecz, ale...
Ale, ale ten kill na reaktorze był tak głupi.
Mlecz! Twojego Guardian Angela, kurwa!
Nie miło.
Dobra, cicho, ale powiem tak, ale powiem tak.
Następnym razem, jak będę twoim Guardian Angelem, chuja dostaniesz, a nie tarczę!
Hejka, ja tylko pojedzie, wszystko działo się na Twitchu, gdzie serdecznie zapraszam.